Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Robi się już słonecznie, bardzo gorąco i słońce jest coraz ostrzejsze. Jest to świetny czas i pretekst do przygotowywania napojów chłodzących, a bardzo fajnym dodatkiem do takich napojów, a także do deserów jest syrop cukrowy. Można go zrobić w domu bardzo prostym sposobem. O kilku alternatywnych podejściach do tego syropu wspomnę za chwilę w przepisie. No i gorąco zachęcam do jego przygotowania. Jest świetny do słodzenia, szczególnie takich schłodzonych napojów, więc latem i wtedy, kiedy na dworze jest ciepło, jest idealny. Przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv. Bardzo serdecznie tam zapraszam. A teraz filmik. Zaczynamy. Syrop cukrowy to nic innego jak cukier i woda zagotowane i ostudzone. Trzeba tylko złapać odpowiednie proporcje. Zazwyczaj robi się taki syrop w proporcji 1 do 1, czyli na przykład jedna szklanka cukru i jedna szklanka wody i wówczas wychodzi taki lekko płynny syrop, który możemy wykorzystywać później do słodzenia, po prostu tak jak syrop cukrowy, lub w stosunku 2 do 1, gdzie 2 to cukier, a 1 to woda i tak na przykład dwie szklanki cukru na jedną szklankę wody i otrzymujemy syrop taki bardziej gęsty, na przykład lepszy do deserów. To już jak lubicie, jak uważacie. Ja dzisiaj robię syrop taki bardziej standardowy do słodzenia napojów, czyli 1 do 1. I teraz jeśli chodzi o cukier, to można wziąć cukier biały bądź cukier brązowy, w zależności od potrzeb, czyli do czego potrzebujemy ten syrop i jaki smak uzyskujemy. Cukier biały, no to jest po prostu woda z cukrem. Możecie sobie wyobrazić ten smak, po prostu taki płynny słodzik otrzymamy. Syrop z cukru trzcinowego ma trochę inny smak, więc w zależności od tego, jakiego smaku szukacie, takiego cukru użyjcie. Można także skorzystać z mieszanki cukrów i ja tak dzisiaj zrobię. Najpierw cukier biały, jedna szklanka i cukier brązowy, pół szklanki. I cukier zalewam teraz wodą 1 do 1, czyli półtorej szklanki wody. Włączam grzanie i co jakiś czas mieszając gotuję tak długo, aż cukier się rozpuści, a całość w garnku się zagotuje. Dzisiaj robię syrop bazowy bez żadnego smaku, no ale oczywiście można teraz tutaj wrzucić ulubione dodatki. Cynamon, miętę, wanilię, lawendę, kawę, kakao, tworząc ulubione syropy smakowe. No i to jest ten moment, syrop ładnie się zagotował. Wyłączam teraz grzanie i odstawiam do całkowitego ostygnięcia. Jeśli chcę ten proces przyspieszyć, to wstawiam garnek na przykład do zlewu bądź miski z bardzo zimną wodą i co jakiś czas mieszając czekam, aż syrop przestygnie. No i kiedy przestygnie, dodaję tutaj łyżeczkę świeżo wyciśniętego soku z cytryny dla konserwacji. Dzięki temu syrop dłużej przetrwa. Jest to opcjonalne, nie trzeba tego robić. Ja tak robię, bo starczy na trochę dłużej i będzie smaczniejszy. Dokładnie mieszam, przelewam do butelki, zakręcam i wstawiam do lodówki, gdzie można przechowywać spokojnie do kilku tygodni.
Taki syrop jest doskonałym dodatkiem i sposobem na posłodzenie schłodzonych napojów, na przykład kawy mrożonej, herbaty mrożonej, kompotów. Jest także znanym i sprawdzonym dodatkiem słodzącym do drinków i napojów alkoholowych oraz do wszelkiego rodzaju deserów. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Życząc smacznego, zachęcam do jego przygotowania, bo naprawdę, szczególnie w letnie dni, warto mieć go w szafce czy w lodówce. Smacznego!